Natomiast takim dość szybkim efektem jest znaczna obniżka, jeżeli chodzi o opłaty transakcyjne właśnie wykonywane na sieci Ethereum. Natomiast tutaj pojawia się oczywiście naturalne pytanie, jak wyceny Ethereum zareagują na tą aktualizację w dłuższym terminie, no bo tak sama historia tych aktualizacji jest dosyć mocno mieszana. Oczywiście miały miejsce one na różnych etapach rynku, natomiast jeżeli spojrzymy na 5 ostatnich aktualizacji, no to trzykrotnie owocowały one we wzrosty, natomiast jak możecie zobaczyć na poniższej grafice, w dwóch przypadkach praktycznie nie wpłynęły na wyceny samego tokena ETH. No bo tutaj przede wszystkim, jeżeli spojrzymy na wykres Ethereum do samego Bitcoina, moim zdaniem tworzy nam się tutaj taka bycza formacja, która sugerowałaby na wybicie ku górze. Również moim zdaniem warto obserwować wykres Ethereum do dominacji Bitcoina, ponieważ to właśnie tutaj dzieją się naprawdę ciekawe rzeczy. Ponadto jeżeli chodzi o samo Ethereum, a także popyt ze strony inwestorów instytucjonalnych, także mówimy tutaj przede wszystkim o funduszach ETF, no to sama sytuacja wygląda zdecydowanie lepiej niż w przypadku samego Bitcoina.